Cześć, jesteście na kanale Fizyka na Ty i naszym tematem dzisiaj będzie takie pojęcie jak przewodność cieplna. Popatrzcie, to jest mój laptop. Ma wiele elementów, ale chcę opowiedzieć o jednym, o tej ciemnożółtej rurce. Nawiasem mówiąc, to naprawdę jest jak rura, jak rura wodociągowa lub przewód wentylacyjny, tylko że to nie woda albo powietrze przez nią przepływa, ale energia, ciepło. Nazywana jest radiatorem, jest wykonany z miedzi, a jego główną cechą jest wysoka przewodność cieplna. Po co to jest? Procesor, karta graficzna to najważniejsze elementy komputera, bardzo się nagrzewają, trzeba ich schłodzić, co robimy za pomocą radiatora. Aby zapewnić dobry kontakt między nimi, stosujemy pastę termiczną. To specjalny żel o ciekawych właściwościach. Bardzo dobrze przewodzi ciepło, ale w ogóle nie przewodzi prądu. Pasta termiczna dobrze łączy części z radiatorem i zapewnia równomierny odpływ ciepła. Nadmiar ciepła przenoszony z procesora i karty graficznej przechodzi przez radiator do wentylatora, gdzie jest wydmuchany z laptopa. Aby lepiej zrozumieć przewodnictwo cieplne, możemy przyjrzeć się dwóm takim eksperymentom. W pierwszym przypadku podnoszę ołówek do świecy. Ołówek z jednej strony będzie się palić, nagrzewać, ale pod moimi palcami jego temperatura się nie zmieni. Nawet gdy płomień dotrze prawie do mojej dłoni, poczuję go ciepło przez powietrze, ale drewno będzie miało tę samą temperaturę. W przeciwnym razie wezmę nie ołówek, ale nożyczki. Kiedy podnoszę ich do świecy, na początku też nic nie czuję, ciepło nie przenosi się natychmiast, ale po chwili czuję, że zaczynają się nagrzewać, chociaż płomień jest znacznie dalej niż w pierwszym przypadku. Co to znaczy? Oznacza to, że metal, z którego wykonane są nożyczki, przewodzi ciepło znacznie lepiej niż drewno, z którego jest wykonany ołówek. Czyli przewodność cieplna metalu jest wyższa niż drewna. Prawdę mówiąc, był to bardzo zły eksperyment. Nie korzystałem z przyrządów pomiarowych, otrzymywałem informacje tylko z moich uczuć. Po pierwsze, to jest bardzo niedokładne, a po drugie, macie mi wierzyć na słowo. Ale z drugiej strony jest ten eksperyment bardzo łatwy do odtworzenia i możecie sami spróbować. Tylko pamiętajcie o bezpieczeństwie przeciwpożarowym. Na przykład miałem pod ręką miskę wody. W zależności od sytuacji stosujemy materiały o określonej przewodności cieplnej.
Na przykład urządzenia kuchenne mają rękojeści wykonane z materiałów o niskiej przewodności cieplnej, drewno i plastik, aby można to było wziąć i się nie poparzyć. Materiały o tych samych właściwościach wykorzystywane są również w budowie budynków, aby ciepło z domu nie wychodziło na zewnątrz. A jeśli potrzebujemy na przykład schłodzić jakąś rzecz, to użyjemy materiałów o wysokiej przewodności cieplnej, aby jak najefektywniej odprowadzić nadmiar ciepła. Jak w naszym przypadku z radiatorem w laptopie. A propos, jeśli poczujesz, że z wentylatora idzie się gorące powietrze podczas pracy, być może trzeba wymienić pastę termiczną. To właśnie robiłem dzisiaj i dlatego narodził się ten filmik. Takie pojęcie jak przewodność cieplna jest dość skomplikowane. Aby lepiej zrozumieć, proponuję wykonać następne kroki. Pierwsze. Złapcie przyjaciela lub tatę i powiedzcie mu własnymi słowami, czym jest przewodnictwo cieplne. Naprawdę, to bardzo skuteczny sposób, aby samemu dotrzeć do sedna sprawy. Ponadto tata też na pewno będzie zainteresowany tej informacji. Drugie. Spójrzcie na taki obraz i pomyślcie sobie, gdzie lepiej używać materiałów o niskiej przewodności cieplnej, a gdzie o wysokiej. Możecie wstrzymać filmik. Cóż, teraz wiecie już wszystko, można na tym skończyć. Czekam na Was na nowych filmikach. Do widzenia.